Jedną z największych tajemnic znanych ludzkości jest to, czy jesteśmy sami we wszechświecie, czy istnieją inne inteligentne formy życia i czykolwiek odwiedziły nas na Ziemi. Nie wiadomo, gdzie dokładnie ta obserwacja miała miejsce, ale wielu widzów sugeruje, że jest to gdzieś w Ameryce Południowej. Klip został przesłany na TikToka przez mister Shift.
Mami, ¿cómo va a ser pajarito?
Mami, no son pajaritos.
Son pajaritos, he visto sus alas hace ratos.
Ay, no, qué miedo.
W pochmurny dzień możemy zobaczyć formację kilku świateł kręcących się na niebie. Niektórzy sugerują, że być może jest to projekt Starlink od Elona Muska, który ma na celu zapewnienie taniego internetu na całym świecie. Jednak niektórzy twierdzą, że być może jest to U F O. A ty co myślisz? Czym są te kropki na niebie? W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku użytkownik TikToka Elisa Sanas jeden udostępnił dziwny film z kamery bezpieczeństwa zamontowanej w domu. Zobacz, co nagrał mężczyzna. Jak widać, dziwaczna postać cienia wchodzi po schodach, mijając jednego z domowników. Mimo że jest to dość dziwne, to przypomina ludzki kształt. Cokolwiek to jest, wchodzi po schodach, a następnie rozpływa się w powietrzu. Wielu użytkowników TikToka wierzy, że jest to zjawisko paranormalne. A ty co o tym myślisz? Kolejne nagranie zostało opublikowane przez użytkownika Too Scary. Film pokazuje kogoś spacerującego w nocy po cmentarzu, gdy nagle zauważa coś dziwnego. Gdy spowolnimy i rozjaśnimy nagranie, możemy zobaczyć masywną, cienistą sylwetkę stojącą przed murem. Co dziwniejsze, światło latarki nie współpracuje z sylwetką tego czegoś, ponieważ oświetla mu tylko dolną część ciała. Niestety nagranie to nie zawiera żadnych informacji, więc ciężko powiedzieć cokolwiek więcej na jego temat. Nie wiemy, gdzie i kiedy zostało nakręcone. Dopóki nie mamy większej ilości informacji, to dziwne nagranie pozostaje tajemnicą.
Przedostatnie nagranie zostało przesłane na TikToka przez użytkownika piętnaście S I zero cztery. Tysiące osób próbuje zrozumieć ten film. Zresztą zobacz sam. Jak widzicie, gdy kamera jest skierowana na krzak przez okno, ten wygląda tak, jakby płonął, ale kiedy kamera wychodzi poza obramowanie okna, wszystko wydaje się normalne. Oczywiście w komentarzach pojawiło się wiele teorii spiskowych nawiązujących do Biblii, końca świata, U F O, czy też nawet symulacji. Jeżeli ty masz jakąś teorię na temat tego nagrania, możesz podzielić się nią w komentarzu pod filmem. Ostatnie nagranie pochodzi od użytkownika All In Is.
Silhouette, like a shadow of a person. Um, yeah.
Na ścianie możemy zobaczyć dziwną sylwetkę postaci cienia, ale nikt tam nie stoi, więc co to mogło być?